Czy kiedykolwiek czułeś to dziwne napięcie? To, które uderza cię w klatkę piersiową, gdy kobieta pisze do ciebie z ciepłem, podekscytowaniem i zabawną energią, ale w momencie, gdy proponujesz spotkanie, wszystko się zmienia jak zimny wiatr wiejący przez drzwi, o których nie wiedziałeś, że są otwarte. Czy kiedykolwiek złapałeś się na wpatrywaniu w telefon, zastanawiając się, dlaczego ktoś, kto wydaje się tak chętny do rozmowy, nagle staje się odległy, wahający się lub zajęty za każdym razem, gdy próbujesz przenieść połączenie do realnego świata? I oto prawdziwe pytanie, które musisz sobie zadać właśnie teraz. Jeśli jej słowa czują się tak blisko, dlaczego jej obecność pozostaje tak daleko? To pytanie uderza natychmiast, bo zmusza cię do konfrontacji z czymś, czego większość mężczyzn unika. Możliwością, że nie rozmawia z tobą, bo cię chce, ale bo chce uwagi, komfortu, emocjonalnego ciepła, które zapewniasz z bezpiecznej odległości, gdzie nigdy nie musi nic oddać. A podczas gdy ty analizujesz jej interpunkcję, interpretujesz każdy emoji i przekonujesz siebie, że budujesz coś znaczącego, faktycznie jesteś wciągany w psychologiczną nierównowagę, gdzie ona otrzymuje walidację na żądanie, unikając odpowiedzialności za pojawienie się dla ciebie w realnym życiu. To niewidoczne pole bitwy, gdzie tak wielu dobrych mężczyzn traci siebie, myląc cyfrową czułość z prawdziwym wysiłkiem, biorąc częste wiadomości za prawdziwe pragnienie i wierząc w jej wymówki, bo alternatywa boli zbyt mocno, by przyznać. Ale dziś wychodzisz z iluzji. Dziś zrozumiesz mroczną psychologię za tym, dlaczego trzyma cię wystarczająco blisko, by pisać, ale wystarczająco daleko, by nigdy się nie zobowiązać. I zanim zanurkujemy głębiej, zrób jedną potężną rzecz dla siebie. Napisz komentarz. Wybieram szacunek do siebie, bo to kręgosłup stoickiej siły. A skoro jesteś tutaj, polub wideo, subskrybuj i włącz powiadomienia, by stać się stoickim żołnierzem. Teraz odkryjmy pierwszą prawdę za tym, dlaczego trzyma się ekranu, ale unika rzeczywistości ciebie. To szalone, jak łatwo pomylić pisanie z połączeniem. Zwłaszcza gdy rozmawiasz z kobietą, która dokładnie wie, jak sprawić, byś czuł się widziany przez ekran.
Wysyła wiadomości na dobranoc, długie akapity, urocze zdjęcia, zabawne odpowiedzi, które uderzają w twoją dopaminę jak ciepły przypływ. I gdzieś po drodze, nawet tego nie zauważając, zaczynasz czuć, że zbudowałeś z nią coś prawdziwego. Jakby każda wymieniona wiadomość była kolejną cegłą w fundamencie, który tylko wy dwoje rozumiecie. Ale oto bolesna prawda, której większość mężczyzn nie chce przyznać. Pisanie to najłatwiejsza wersja jej samej, jaką może ci dać. Nie wymaga obecności, nie wymaga wysiłku, nie wymaga wulnerabilności. Wymaga tylko jej kciuków i kilku sekund uwagi, gdy jest znudzona, samotna lub pragnie walidacji. A podczas gdy ty wlewasz myśl, intencje, energię i emocje, ona daje ci coś, co wydaje się znaczące, ale kosztuje ją prawie nic. To iluzja. Myślenie, że uwaga równa się zainteresowaniu lub że konsekwentne wiadomości równają się prawdziwemu pragnieniu. Budujesz zamki z pikseli, podczas gdy ona po prostu zabija czas, ciesząc się wystarczającą bliskością, by czuć się adorowaną, ale niewystarczającą odpowiedzialnością, by naprawdę się pojawić. I najgorsze, zaczynasz sam wypełniać emocjonalne luki. Tworzysz historię. Budujesz znaczenie. Bierzesz jej małe okruchy i zamieniasz je w pełny posiłek w swoim umyśle. Ale pisanie to nie połączenie. To cień połączenia, szept czegoś, co nigdy się w pełni nie formuje. I w momencie, gdy próbujesz zamienić ten szept w rzeczywistość, iluzja pęka, bo nigdy nie zamierzała dopasować poziomu intymności, który czułeś. I tu mężczyźni się ranią, wierząc, że cyfrowa wersja jej była prawdziwą nią. Ale stoicka mądrość zaczyna się od prawdy. Słowa na ekranie mogą cię ogrzać, bawić, pocieszyć, ale nie są dowodem zobowiązania. Teraz przejdźmy do następnej warstwy tej psychologii. Dlaczego wybiera odległość, nawet gdy udaje, że chce bliskości? Jest coś, co musisz zrozumieć o tym, dlaczego czuje się tak komfortowo pozostając za ekranem. Odległość chroni ją przed odpowiedzialnością, wulnerabilnością i ryzykiem rozczarowania cię. Gdy pisze do ciebie, kontroluje każdą część interakcji. Jak brzmi, co mówi, kiedy odpowiada i jak emocjonalnie otwarta wybiera być.
Może napisać coś słodkiego, usunąć, przepisać, zmiękczyć, wypolerować i wysłać wersję siebie, która jest bezpieczna, atrakcyjna i bezwysiłkowa. Ale realne życie wystawia wszystko, co może ukryć przez telefon. Jej energię, język ciała, niekonsekwencje, lęki, niepewność. Spotkanie osobiste wymaga obecności, czegoś, do czego nie jest gotowa, nie chce dać lub nigdy nie zamierzała dać. I dla wielu kobiet pisanie staje się przytulnym, emocjonalnym kocem. Wystarczająco ciepłym, by czuć się chcianą, wystarczająco odległym, by unikać ryzyka. Dostaje adorację bez presji bycia tym, kim udaje w rozmowach. Dostaje czułość bez odpowiedzialności, bliskość bez zobowiązania, uwagę bez wysiłku. W tej przestrzeni czuje kontrolę, bo może trzymać cię w orbicie swojego życia bez wchodzenia w twoje. A podczas gdy ty myślisz, że odkryłeś coś rzadkiego, emocjonalnego i intymnego, ona po prostu cieszy się komfortem połączenia, które nigdy nie żąda od niej niczego realnego. I co boli jeszcze bardziej, wie, że będziesz, dopóki daje ci wystarczająco, wystarczająco flirtu, wystarczająco zainteresowania, wystarczająco emocji, by trzymać cię na haku możliwości czegoś, czego nigdy nie planuje w pełni realizować. Ale stoicki mężczyzna widzi to jako to, czym jest. Bezpieczną odległość dla niej i wyczerpujące limbo dla ciebie. I gdy zrozumiesz tę dynamikę, przestajesz brać jej mieszane sygnały osobiście i zaczynasz widzieć prawdę za jej wzorcem. Teraz przejdźmy do następnej warstwy. Ukryta nierównowaga władzy, którą używa, by trzymać cię dokładnie tam, gdzie chce. Co większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, to że pisanie daje jej subtelny rodzaj władzy, którą straciłaby w momencie, gdy musiałaby stawić ci czoła osobiście. Przez ekran decyduje o wszystkim. Kiedy interakcja się zaczyna, kończy, jak głęboko idzie i ile dostępu dostajesz. Może odpowiedzieć natychmiast, gdy chce uwagi i zniknąć na godziny, by przypomnieć ci, że kontroluje. Może wysłać flirciarską wiadomość, która cię przyciąga blisko, potem zniknąć na tyle długo, byś kwestionował siebie. Tworzy rytm, w którym zawsze ty nadziejesz, czekasz, inwestujesz i reagujesz, podczas gdy ona po prostu wybiera z chwili na chwilę, ile swojej obecności chce dać. I oto, co boli najbardziej. Pisanie pozwala jej brać bez dawania. Bierze twoje komplementy, zapewnienia, emocjonalne wsparcie, czas, zainteresowanie, pragnienie. Jest karmiona bez karmienia cię z powrotem. Korzysta z twojej konsekwencji.
Nawet jeśli oferuje ci niekonsekwencje i przez cały czas myślisz, że jest po prostu nieśmiała, zajęta lub przytłoczona, gdy naprawdę utrzymuje celową nierównowagę, trzyma połączenie żywe na tyle, by trzymać twoją uwagę, ale słabe na tyle, że nigdy nie jest ci winna niczego realnego. I prawda jest taka, że lubi to w ten sposób. Lubi, że pojawiasz się emocjonalnie na czas, podczas gdy ona pojawia się, gdy jest wygodnie. Lubi, że może oprzeć się na tobie, gdy czuje się znudzona, samotna lub niepewna. Wiedząc, że odpowiesz, zaangażujesz się, będziesz dawać energię w coś, w co ona inwestuje tylko połowę. Ale stoicki mężczyzna widzi nierównowagę jako to, czym jest. Kontrolę udającą czułość. To nie partnerstwo. To emocjonalne pasożytnictwo. I gdy rozpoznasz tę dynamikę, czar pęka, bo w końcu rozumiesz, że nie trzyma odległości przypadkowo, utrzymuje strukturę władzy, która jej służy. Teraz idźmy głębiej w psychologię za tym. Dlaczego unika realnego połączenia w pierwszej kolejności? Gdy kobieta kocha dreszcz pisania do ciebie, ale unika widzenia cię osobiście, to nie jest przypadkowe. Pochodzi z głębszego psychologicznego wzorca, którego większość mężczyzn nigdy nie zauważa, bo zbyt skupieni na tym, jak dobre czują się wiadomości. Niektóre kobiety unikają realnego połączenia, bo boją się bycia widzianymi takimi, jakie są naprawdę. Przez ekran może kuratorować idealną wersję siebie. Pewną, flirciarską, zabawną, opanowaną, ale osobiście boi się bycia wystawioną jako niepewna, niezdecydowana, lękowa lub po prostu niezainteresowana. Inne kobiety trzymają wszystko cyfrowo, bo pragną walidacji bardziej niż realnego więzi. Pisanie do ciebie daje tani strzał aprobaty. Twoją uwagę, komplementy, energię, podnosi jej samoocenę, wypełnia nudę, ucisza samotność. Ale spotkanie twarzą w twarz wymaga wysiłku, wulnerabilności i poziomu autentyczności, którego nigdy nie zamierzała dać. A potem są kobiety, które traktują cię jak siatkę bezpieczeństwa. Trzymają cię blisko, bo dobrze wiedzieć, że ktoś ich chce, ale trzymają na dystans, bo chcą wolności do eksplorowania innych opcji. Stajesz się emocjonalnym planem B, mężczyzną, do którego biegnie, gdy dzień jest pusty, Gdy ego potrzebuje zapewnienia, gdy chce czuć się wybraną bez wybierania. I oto najtrudniejsza prawda do przełknięcia. Czasem unika spotkania, bo nigdy nie czuła wystarczającego przyciągania na początku. Lubi uwagę, nie połączenie. Lubi ideę ciebie, nie rzeczywistość ciebie. Ale zamiast puścić cię, ciągnie cię słodkimi wiadomościami, by nigdy nie stracić emocjonalnego komfortu, który zapewniasz. To bolesna dynamika, ale powszechna. I dopóki nie zrozumiesz tej psychologii, będziesz myślał, że zrobiłeś coś źle, gdy naprawdę ona korzysta z ukrycia za ekranem. Stoicki mężczyzna widzi to jasno. Unikanie to nie czułość. Odległość to nie pragnienie. Wysiłek, realny, namacalny wysiłek, to jedyna prawdziwa miara zainteresowania. Teraz przejdźmy do punktu zwrotnego całego wideo. Co ciemny stoicki mężczyzna zdaje sobie sprawę w takich sytuacjach. Przychodzi moment, cichy, niepomylny moment, gdy wszystko klika w umyśle stoickiego mężczyzny. To, gdy w końcu odstępuje od emocjonalnej mgły, patrzy na sytuację bez fantazji i zdaje sobie sprawę z czegoś potężnego. Nie możesz zmusić kogoś do spotkania cię tam, gdzie nie chce się pojawić. I to uświadomienie nie przychodzi z gniewem, przychodzi z jasnością. Zaczynasz widzieć, że jej ciągłe pisanie nigdy nie było obietnicą, było rozproszeniem. Jej słodkie słowa były komfortem, nie zobowiązaniem. Jej późnonocne rozmowy były sposobem na czuć się adorowaną, nie znakiem, że jest gotowa wpuścić cię do realnego życia. I zamiast czuć ból, coś w tobie staje się ciche, spokojne, prawie zimne, bo w końcu rozumiesz różnicę między tym, co mówi, a co naprawdę robi. Ciemny, stoicki mężczyzna nie goni wysiłku, który nie jest odwzajemniony. Nie trzyma się potencjału, nie buduje fantazji wokół tego, co mogłoby być. Obserwuje, ocenia i adaptuje się. Zdajesz sobie sprawę, że jej odległość to nie tajemnica, to wiadomość. Jej brak działania to odpowiedź, którą próbowałeś dekodować. I w tym momencie odzyskujesz władzę. Przestajesz próbować sprawić, by zobaczyła twoją wartość. Przestajesz próbować naprawić vibe. Przestajesz próbować zasłużyć na coś, czego nigdy nie planowała dać. Zamiast tego przesuwasz się do wewnątrz, cofasz swoją energię. Łączysz się na nowo z wartościami, celem, standardami. Bo stoicyzm uczy jednej prawdy, która kończy tyle niepotrzebnego cierpienia.
Nie jesteś winien bliskości tylko dlatego, że ktoś lubi twoją uwagę. I gdy naprawdę to akceptujesz, przestajesz iść w stronę ludzi, którzy spotykają cię tylko w połowie przez ekran. Przestajesz karmić iluzję. Przestajesz czekać na wysiłek, który nigdy nie przychodzi. I twoje milczenie staje się początkiem czegoś, czego nigdy nie spodziewała. Twoim wyzwoleniem z jej uścisku. Teraz przejdźmy do następnej sekcji, gdzie twoje milczenie zaczyna mówić głośniej niż jakakolwiek wiadomość, jaką mógłbyś wysłać. Jest zmiana, której nigdy nie widzi nadchodzącej, bo tak przyzwyczajona do twojej dostępności, responsywności, stabilności i obecności, że zakłada, iż twoja uwaga jest nieskończona. Zakłada, że zawsze będziesz, by odpowiedzieć, pocieszyć, bawić, zapewnić. Ale w momencie, gdy się cofasz, gdy twoje wiadomości zwalniają, gdy przestajesz karmić połączenie, na którym polegała bez szacunku, wszystko w niej budzi się z jolty. Twoje milczenie staje się lustrem, które zmusza ją do stawienia czoła prawdzie, której unikała. Nigdy nie spodziewała się, że przestaniesz wlewać w nią. Nigdy nie spodziewała się, że zatrzymasz emocjonalne wsparcie, które brała za pewnik. Nigdy nie spodziewała się, że odzyskasz energię, którą zakładała, że zawsze będzie jej. I nagle czuje coś, czego nie czuła od dawna. Niepewność. Tę samą niepewność, którą sprawiała tobie. Zaczyna zastanawiać się, dlaczego nie odpowiadasz tak szybko. Dlaczego nagle jesteś krótszy? Dlaczego twoja energia czuje się inaczej? Dlaczego rozmowa nie kręci się już wokół sprawiania, by czuła się dobrze? Przepisuje narrację w głowie, próbując zrozumieć, co się zmieniło. Ale odpowiedź jest prosta. Przestałeś dawać wysiłek, którego nigdy nie chciała dopasować. To milczenie, twoje milczenie, mówi językiem głośniejszym niż jakikolwiek tekst, jaki mógłbyś wysłać. Komunikuje granice, komunikuje szacunek do siebie, komunikuje, że nie jesteś cyfrową siatką bezpieczeństwa ani emocjonalnym automatem. Pokazuje jej, że nie boisz się odłączyć, odejść i wybrać pokoju nad zamętem.
I oto ironia. Odległość, na której kiedyś polegała, nagle staje się odległością, której się boi. Czuje zmianę w twoim tonie, wyczuwa wycofanie. Zauważa brak energii, którą kiedyś wyczerpywała bez wysiłku. I wtedy dynamika zmienia się na zawsze. Nie dlatego, że coś powiedziałeś, ale dlatego, że w końcu przestałeś mówić wszystko. Twoje milczenie staje się twoją władzą. I w tej władzy zaczyna czuć to, co ty kiedyś czułeś. Ciężar niepewności, ukłucie nierównowagi, strach przed utratą kogoś, kto głęboko dbał. Teraz przejdźmy do następnej sekcji. Psychologiczne odwrócenie, które dzieje się w jej umyśle, gdy przestajesz grać rolę, którą brała za pewnik. W momencie, gdy przestajesz karmić ją stałym strumieniem uwagi, na którym komfortowo żyła, coś zaczyna się w niej rozplatać, powoli, cicho, ale niepomylnie. Na początku odrzuca to, mówiąc sobie, że jesteś po prostu zajęty lub rozproszony. Ale gdy godziny się ciągną i energia się przesuwa, subtelna panika się wkrada. Przewija stare wiadomości, zauważając, jak dynamika się odwróciła. Kiedyś byłeś chętny, teraz opanowany. Kiedyś odpowiadałeś natychmiast, teraz bierzesz czas. Kiedyś inicjowałeś, teraz ona podwójnie sprawdza rozmowę, próbując zrozumieć, gdzie cię straciła. Żre ją, bo przyzwyczajona była do bycia tą, która kontroluje, przyzwyczajona do decydowania, jak blisko czy daleko rzeczy się czują. Ale twoje wycofanie zmusza ją do terenu, którego nie nawigowała od dawna. Możliwości utraty mężczyzny, który naprawdę dbał. I oto część, która wbija nóż w jej ego. Nie myślała, że kiedykolwiek będzie musiała cię gonić. Nie myślała, że kiedykolwiek przesuniesz uwagę. Nie myślała, że jej wzór okruchowej walidacji kiedykolwiek przestanie działać. Ale w momencie, gdy się cofasz, gdy wybierasz milczenie nad gonitwą, zaczyna odtwarzać każdy moment, każdą wiadomość, każdą zmianę tonu. Zastanawia się, czy powiedziała coś źle, czy popchnęła za daleko, czy źle obliczyła. Zaczyna czuć tę samą niepewność, w której cię trzymała.
Zaczyna pragnąć zapewnienia, które kiedyś brała od ciebie bez oferowania niczego w zamian. I co czyni tę zmianę jeszcze potężniejszą, to że nie ukarałeś jej, nie obwiniłeś, nie wyjaśniłeś siebie. Twoje milczenie stworzyło próżnię, którą czuje w piersi. Sprawia, że zastanawia się, czy ktoś inny ma twoją uwagę. Czy twoje zainteresowanie słabnie, czy twoje serce nie jest już jej do zabawy. I po raz pierwszy zdaje sobie sprawę, że nie ma nieograniczonego dostępu do ciebie. Nie może ukrywać się za komfortem pisania, trzymając realną siebie poza zasięgiem. Twoje wycofanie wprowadza coś, czego nigdy nie zamierzała czuć. Ciężar utraty mężczyzny z granicami, standardami i dyscypliną. Milczenie stoickiego mężczyzny nie tylko tworzy odległość, zmusza prawdę do wypłynięcia na powierzchnię. Teraz przejdźmy do następnej sekcji. Co stoicki mężczyzna naprawdę robi, gdy zdaje sobie sprawę, że jest zainteresowana tylko cyfrową wersją jego? Stoicki mężczyzna nie reaguje gniewem, desperacją czy emocjonalnymi teatrami, gdy zdaje sobie sprawę, że chce tylko wersji jego, która mieści się na ekranie. Nie kłóci się, nie konfrontuje, nie próbuje przekonać jej o swojej wartości, bo mężczyzna uziemiony w swojej wartości rozumie, że prawdziwe zainteresowanie nigdy nie wymaga perswazji. Zamiast tego spokojnie przesuwa swój środek ciężkości z powrotem do własnego życia. Odzyskuje energię, którą wlewał w jednostronne połączenie i przekierowuje ją na cele, dyscyplinę, cel. Przestaje czekać na jej odpowiedzi, bo jest zajęty budowaniem czegoś realnego, czegoś o wiele bardziej znaczącego niż rozproszone bańki tekstu. Stoicki mężczyzna cicho zamyka emocjonalny kran, z którego kiedyś piła swobodnie. Ustawia wewnętrzny standard. Jeśli nie może pojawić się w realnym życiu, nie dostaje pełnej wersji mnie. I żyje tym bez potrzeby ogłaszania. Jego granice nie są głośne, są życiem. Pozwala jej wiadomościom siedzieć bez odpowiedzi przez chwilę, nie z drobiazgowości, ale z równowagi. Odbija jej wysiłek, zamiast go przewyższać. Jeśli daje krótko, daje krótko. Jeśli daje późno, daje później. Jeśli daje nic, daje nic. I powoli zaczyna czuć zmianę, bo mężczyzna, który kiedyś dawał jej emocjonalną pewność, teraz oferuje tylko emocjonalną neutralność. Staje się trudniejszy do odczytania, przewidzenia, dostępu.
Nie dlatego, że gra w gry, ale dlatego, że skończył grać w jej. Stoicki mężczyzna nie karze jej, przerośnie ją. Nie trzyma się potencjału, szanuje rzeczywistość, nie goni jasności, tworzy ją. Wie, że konsekwencja to nie coś, o co się błaga. To coś, co kobieta pokazuje dobrowolnie, gdy naprawdę chce być w twoim życiu. I w momencie, gdy zdaje sobie sprawę, że unika widzenia go, przestaje oferować części siebie, których nie zasłużyła. Jego wartość nie jest negocjowalna. Jego obecność nie jest darmowa. Jego wysiłek ma standardy. I gdy wraca do swojej władzy, w końcu doświadcza czegoś, na co nie była przygotowana. Uczucia utraty mężczyzny, który nie czyni siebie małym, by utrzymać ją komfortową. Teraz przejdźmy do ostatecznej sekcji. Twoja zamykająca wiadomość, twoje przebudzenie i stoicka ścieżka naprzód. Na końcu tego wszystkiego jest prawda, którą musisz nosić ze sobą. Prawda, która reshape, jak poruszasz się przez każde połączenie od tego punktu. Uwaga jest łatwa, ale obecność rzadka. Każda kobieta może wysłać ci słodkie wiadomości. Każda kobieta może flirtować z odległości. Każda kobieta może trzymać cię emocjonalnie ciepłym, nigdy nie oferując niczego realnego. Ale kobieta, która naprawdę cię chce w swoim życiu, pojawi się. Nie kiedyś, nie ewentualnie, nie gdy rzeczy się uspokoją. Pokaże ci to swoim wysiłkiem, konsekwencją, gotowością do spotkania cię w rzeczywistości, nie tylko za ekranem. I gdy w końcu to zrozumiesz, przestajesz gonić cyfrowe wersje kobiet, które nie mają odwagi stawić ci czoła osobiście. Przestajesz mylić jej słowa z intencjami. Przestajesz padać na potencjał zamiast obecności. I zaczynasz cenić siebie tak, jak stoicki mężczyzna ma, cicho, pewnie, niewzruszenie. Bo twoja wartość nie jest mierzona tym, ile piszesz. Jest mierzona tym, jak głęboko żyjesz. I w momencie, gdy wybierasz swoją wartość nad jej okruchami, wchodzisz w wyższą wersję siebie. Wersję uziemioną w szacunku do siebie, jasności i emocjonalnej sile. Więc jeśli kocha pisanie, ale unika widzenia cię, pamiętaj to. Nie twoim zadaniem jest ciągnąć kogoś do twojej rzeczywistości. Twoim zadaniem jest chronić swój pokój, strzec energii i iść w stronę połączeń, które naprawdę odwzajemniają. I zanim zamkniemy, zrób coś potężnego dla siebie i dla każdego mężczyzny w tym bractwie. Napisz komentarz. Wybieram swój pokój.
I jeśli ta wiadomość cię uderzyła, upewnij się, że polubiłeś wideo, subskrybuj i włącz powiadomienia, by stać się stoickim żołnierzem. Twoje wsparcie pomaga budować ten ruch, ten mindset i tę dyscyplinę. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za słuchanie i dziękuję za wchodzenie głębiej w ścieżkę stoickiego mężczyzny. Teraz idź żyć z siłą, jasnością i milczeniem, które mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo, jakie kiedykolwiek.